Sebastian Górny, witam w studiu goszczę pana Bogusława Liberadzkiego, posła Parlamentu Europejskiego. Witam pana.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Na początek o czymś, o czym się mówi, no właśnie w całej Unii Europejskiej już od...
To, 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 to brzmi groźnie już.
No i niektórzy mówią, że to właśnie groźna, gro, groźna rzecz, groźne zjawisko. Kryzys związany z uchodźcami, panie profesorze. Czy Unia Europejska trochę nie przespała sprawy, nie, nie zlekceważyła? No bo to, to teraz jest jakby to największa fala, ale ci emigranci do granic Unii Europejskiej przybijali znacznie wcześniej.
Tak, to jest przespana sprawa, co najmniej pół roku, jeżeli nawet nie więcej. Dlaczego? Otóż należało do tego zorientować się dużo wcześniej, a nawet przewidywać rozwój sytuacji. Bo tak, wiadomo, że w Syrii co się dzieje, to nie stało się tydzień temu. W Libii też nie stało się tydzień temu. W innych częściach tego regionu, z których przybywają imigranci, te procesy, to trzeba sobie także wyraźnie powiedzieć, ktoś inspirował. To byli Amerykanie, którzy byli pierwsi. Unia Europejska, Francja, Wielka Brytania też się przyczyniały do tego, żeby zachęcić do, pod hasłem demokratyzacji państw życia, żeby zachęcić do obalania dyktatorów. Tyle tylko, że nikt nie miał patentu, co w to miejsce. Jakby nie patrzeć w państwach tego regionu.
No tak, de, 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 demokracja w, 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 wzoru zachodnioeuropejskiego tam się do końca nie sprawdza.
Znaczy, nawet od początku się nie sprawdza.
No to tak delikatnie chciałem to ująć.
Inna tradycja, inna kultura, inne zasady. Także sobie ten problem trochę sami stworzyliśmy. I wobec tego my zaczęliśmy reagować, kiedy niejako już byli, mówiąc językiem starożytnego Rzymu, barbarzyńcy u bram. I na początku także wydawało się, że jest jakiś ograniczony strumień, zwłaszcza tutaj była polityka niemiecka, przyjmijmy wszystkich, wiadomo, chodźcie, będziecie pomnażać nasz produkt krajowy brutto. Potem się zorientowaliśmy, że tak naprawdę to przecież Unia Europejska ma swoje granice. Granice są od tego, żeby je strzec. Granice są od tego również, żeby mógł przekraczać ten, kto ma prawo przekraczać, a nie wręcz siłowo wtargnąć.
Dobrze, panie profesorze, i, i jak tak z- zaczęli robić tak Węgrzy, to, zaczę, to między innymi Niemcy i, i parę innych krajów zaczęli wspominać o faszyzmie, że tak nie można, że ci ludzie potrzebują pomocy, że należy ich przyjąć, właściwie nie sprawdzając, kto to jest.
I tak właśnie, i to jest to, kto to jest. Bardzo dobry, dobrego momentu pan redaktor dotknął, bo ja rozumiem dwie kategorie. Pierwsza to są ci, którzy uciekają spod bomb. I rzeczywiście są ludzie, którym grozi, którzy już stracili dom, albo grozi im zginięcie pod bombami w wyniku strzelaniny. I to są imigranci.
I to jest uciekinierzy i to jest definicja wręcz konwencji genewskiej na ten temat mówiąca, kto to jest tego typu tak zwany refugee, czyli uciekinier. Ale dużo większa kategoria to byli nie ci, którzy uciekali od wojny, tylko zwyczajnie szli w kierunku Unii Europejskiej, żeby po prostu lepiej żyć. I nam się zarzucało w którymś momencie,
I to, to też nie może im tego zabronić, tak? Tylko czy pytanie, czy, czy każdego chcemy.
panie redaktorze, to nie jest kwestia, to nie jest zabronić, ale są te zasady przekraczania granicy. Jeżeli mówimy, że kogoś nie chcemy na swoim terytorium, a ten ktoś siłą próbuje wejść, to znaczy, że łamie prawo. I tutaj nad tym musimy się bardzo poważnie wszyscy zastanowić. I teraz ci ludzie de facto szli do dwóch państw. Niemcy, Wielka Brytania. I teraz dopiero Komisja Europejska się zorientowała i Rada Europejska, że w zasadzie mamy trzy kategorie problemów. Pierwsze to jest, co zrobić z tymi ludźmi, którzy już są i w środku lub stoją u granic. Dwa, jak uszczelnić granice. I trzy, jak zagospodarować tych ludzi, niejako rozdzielić wśród różnych państw członkowskich. I napotkaliśmy od razu na barierę. Rozdzielić to znaczy jak?
Właśnie, tym bardziej ci, ci ludzie nie chcą.
Przyznano kwoty.
Oni nie mówią, że chcą do Bukaresztu, do, do Warszawy, oni chcą do Berlina, do Niemiec.
Nie chcą. Oni chcą w ogóle do Niemiec i do Wielkiej Brytanii. Nawet do Francji nie chcą. Zobaczmy, co się dzieje w Calais, w przejściu do Wielkiej Brytanii. Wiesz, oni są we Francji i oni czekają, atakują ciężarówki, kierowcy ponoszą konsekwencje, bo oni chcą do Wielkiej Brytanii. Akurat mają bardzo dokładnie określony adres. I teraz znaleźliśmy się w takiej sytuacji również, że ja zresztą muszę przyznać, proponowałem to ponad rok temu w Parlamencie Europejskim, ale to było bez echa. Mamy prawie pięć milionów uciekinierów z Syrii, Iraku, Libii. I to są tak, w Libanie. Liban jest państwem, które ma cztery miliony obywateli. Ma ponad półtora miliona właśnie tych uciekinierów z Syrii, z Iraku, z Libii, no, którzy są na tym terytorium w obozach dla uchodźców. Jordania, też nieduże państwo i też ma ponad milion. I wreszcie Turcja, trzy czy cztery miliony, bo nawet nie do końca jest policzone. I wtedy ja proponowałem rozwiązanie następujące. Zaproponujmy tym ludziom, po pierwsze, wsparcie finansowe i jako pomoc humanitarną, ale młodzież, młode pokolenie, weźmy ileś tysięcy, czy kilkanaście tysięcy na, na uczelnie wyższe w Europie z taką umową.
Studiujesz, pomagamy, zdobywasz wykształcenie, wracasz do swojego państwa, które miejmy nadzieję po latach się wreszcie ustabilizuje, będziesz się odbudowywał. Takie warunki na przykład ja się spotkałem w roku osiemdziesiątym szóstym, wyjeżdżając do Stanów Zjednoczonych jako stypendysta Fulbrighta, jako tak zwany visiting professor. Był warunek amerykański. Tak, ale pamiętam, proszę pana, skończy się pana ten okres kontraktowy, pan ma obowiązek wrócić do Polski, pan nie może zostać w Stanach. No i tak się złożyło, że potem to mi się bardzo przydało. Kolejna rzecz, jeżeli my chcemy jakąś grupę przyjmować, to powinniśmy wiedzieć, kogo chcemy przyjmować. Czyli jakich nam zawodów brakuje, jakiej profesji ludzie, z jakimi umiejętnościami, z jakim przeszłością własną chcemy ich przyjąć. My mamy zero rozpoznania. I wreszcie dezinformacja, bo najpierw było, że nikogo, potem, że dwa tysiące i ani jednej osoby więcej. Dzisiaj mówimy siedem tysięcy trzysta, ale zagospodarowano połowę z tej kwoty, która jest oczekująca. Czyli będą kolejne niejako przydziały, a forma przydziału nam nie do końca odpowiada. I do tego jeszcze ponieśliśmy straty polityczne, ponieważ wyłamaliśmy się z porozumień z Grupy Wyszehradzkiej.
Właśnie przeszedł pan już do tego, te, też chciałem właśnie zapytać, jak pan ocenia stanowisko Polski, jak ono wygląda, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze o, o, o samej Unii Europejskiej.
Czy stanowiska, przepraszam, stanowiska de facto nie było.
Czy, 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 czy ta sytuacja nie pokazała, że Unia Europejska to jest jednak kolos na glinianych nogach i pierwszy większy problem sprawia, że nie do końca wiadomo, co zrobić, jak się zachować. Granice właściwie jak ser szwajcarski, każdy może przejść. Jedne, jedne kraje mówią, że, że nie chcą przyjmować, inne narzucają niejako jak Niemcy. Można powiedzieć, że Niemcy narzuciły pozostałym to, że przyjmujemy i że jeszcze kwoty jakieś są.
Nie, nie redaktorze, tutaj, ale to tak, to jest jedna strona. Natomiast popatrzmy tak bez większych emocji. Unia Europejska to jest pięćset siedem milionów obywateli. Jeżeli my mówimy o pięciuset tysiącach, bo o takiej liczbie osób w tej chwili mówimy, to jaki to jest procent? To jest zero przecinek zero jedna dziesiąta procent. Czy to może być powodem do wielkich wstrząsów? Nie. No, czyli czego nam w Unii Europejskiej zabrakło? To jest kolos, to prawda, co do nóg. Nie nazywałbym tego glinianymi, ale brak jest metody wspólnotowej, czyli każde państwo próbuje po swojemu rozwiązywać i ewentualnie poszukiwać.
Dużo się mówi o solidarności europejskiej i, i dużo się mówi.
No i znaczy solidarność de facto była, dokąd nie było prawdziwego problemu. Bo Unia Europejska w dużej mierze była przy, przepraszam, skrojona na miarę na dobrą pogodę. Natomiast coś się zdarzyło, gdzie ta równowaga, którą sobie wyobrażaliśmy, została zachwiana. No i, i wracamy od tego, o czym pan wspomniał na początku, że ci nie, nie chcą do końca pójść w, do, tak systematycznie i proporcjonalnie rozdzielić się, tylko mają konkretne preferencje, czyli Niemcy i Wielka Brytania. Do Szwecji już mało chętnie, do Polski bardzo nieliczni, do Finlandii też nie chcą, Finlandia na przykład byłaby zainteresowana, ale ponadto tak historycznie pamiętajmy, migracje zawsze na świecie były. To dzięki migracjom ten świat się jakoś zapełniał. I my pamiętajmy, że z naszego polskiego doświadczenia mamy prawie dwa miliony emigrantów z Polski. I my to odczuwamy także jako stratę potencjału ludzkiego dla naszego rozwoju społecznego, gospodarczego.
Może to
Inne państwa imigrantów przyjmują jako czynnik ich wzrostu. Czyli nie mamy koncepcji, co zrobić z tymi ludźmi, jak ich wykorzystać.
właśnie, panie profesorze, to, ta emigracja, a, a, a Polska, tak? Z jednej strony, jak pan, właśnie już pan mówi, jak, jak, jak rząd postępował, ale emigranci, uchodźcy to był także bardzo gorący temat gorącej kampanii wyborczej, no bo kampania wyborcza zawsze jest gorąca i tak, ale tak, tak, no ale właśnie no, dla, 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 dlatego o tym mówię.
Ale to są dwie różne kategorie. Uchodźcy to są konwencja i właśnie wojna, a imigranci to bardzo szerokie.
I, i no bo w Polsce al, była tak, albo przyjmujemy i robimy tak jak Unia Europejska, albo nie przyjmujemy nikogo. Tak, jak to często w Polsce, od jednej ściany do drugiej ściany takie stanowiska. Często było to rozgrywane właśnie podczas ty, ty, tych, tej kampanii. Jak pan to ocenia? I jak, jaki to może mieć wpływ na, na stanowisko Polski potem, czy Unii Europejskiej?
Czy kategorycznie zgadzam się z panem, że nie ma żadnej koncepcji. Najpierw opieraliśmy się, potem przyjęliśmy. Dwa. Jeżeli nawet te siedem tysięcy przyjmiemy, nie wiemy, co z tymi ludźmi zrobić na terenie Polski. Bardzo bym przestrzegał przed metodą taką. W jednych czy w kilku miejscach po ileś set osób, coś w rodzaju getta zamkniętego, dlatego że to nie jest metoda dla absorpcji, dla z pożytkiem dla państwa przyjmującego. To jest,
No tak, wielu, wielu wspomina, że, że to, co zaproponował papież Franciszek, to bardzo dobre rozwiązanie, czyli po jednej rodzinie na każdą parafię. I że, że to było z sensem.
no, papież zarządza parafiami, więc miał prawo tak powiedzieć i to, i to jest coś na rzeczy. Tylko teraz pytanie, która rodzina do której parafii? Jeżeli w jakiejś parafii brakuje na przykład dentysty, a uciekinier jest Z wykształcenia dentystą, to przyjmijmy go, tylko my nie wiemy, w Polsce nie wie w ogóle, kto to jest na granicy. I tutaj jest nasz problem.
A czy Unia Europejska wie?
Ja myślę, że Niemcy wiedzą, kogo do siebie zapraszają. Włosi, Grecy, oni też wiedzą, kto by u nich mógł zostać i, i oferują tę nadwyżkę. Brytyjczycy wiedzą, kto jest im potrzebny, aczkolwiek dużo więcej się zgłasza i do Niemiec, i do Wielkiej Brytanii, niekoniecznie tych, których oni by chcieli przyjąć. I to jest ten dylemat.
Panie profesorze, kończąc to, czy, czy to jest w ogóle problem, który da się rozwiązać w najbliższym czasie? Niektórzy mówią, że to lata i że, że tak naprawdę jesteśmy przed kolejną, jeszcze większą falą, no bo
Tak, może pojawić jeszcze większa fala, w związku z tym nawet w tym tygodniu będzie kolejne takie posiedzenie na szczycie i mamy trzy kierunki działania. Pierwsze, prawie dwa miliardy euro zostało desygnowane w budżecie Unii Europejskiej dwa tysiące szesnastego na pomoc uchodźcom znajdującym się w obozach w Jordanii, w Libii, w Turcji. Chcemy powiedzieć, niech oni tam mieszkają w warunkach dużo bardziej cywilizowanych, dużo lepszych i tam niech czekają na rozwiązanie sytuacji. Przy okazji rozwiązania sytuacji, pamiętajmy, O N Z wyraził zgodę de facto i współpraca Ameryka-Rosja, żeby Rosja wkroczyła do Syrii. Rosja wkroczyła do Syrii. Jaki będzie rezultat? No poczekajmy, zobaczymy, to nie jest nic przesądzone.
wkroczyła do Syrii, już Amerykanom to się nie podoba. Już, już są tarcia.
Dlatego, że a to, to już są tarcia dla, związane z tym, że mają Amerykanie chcieliby, żeby Rosjanie wywalczyli pokój, a Amerykanie zdecydują, kto będzie rządził. No i tutaj proszę się nie dziwić, że Rosjanie mają trochę inne zdanie. Druga kategoria działań to jest przyjęcie jasnej koncepcji, jak bronimy własne granice. No i mówimy o tym, że będą kontyngenty międzynarodowe, między innymi stu polskich pograniczników zostanie skierowane w inny region świata, żeby po prostu te granice, zacząć te granice chronić. Bo te granice, po to są granice, żeby je bronić. I wreszcie trzecia rzecz, zagospodarowania tych, którzy są, ale z możliwością wypracowania kryteriów zasad, odesłania ich z powrotem, skąd przyszli, jeżeli to nie są ludzie o określonych kategoriach. Także nareszcie zaczynamy dopracowywać się rozwiązania w Unii Europejskiej.
Szkoda, że można powiedzieć tylko, że tak późno. No ale
Tak, szkoda, że tak późno i przy takiej stracie dosyć dużej, jeżeli chodzi o takie normalne funkcjonowanie państw i wspólnot.
panie profesorze, to, to teraz trochę o polityce, kampania wyborcza, już w niedzielę wybory. To, to, to nie, nie, nie żadną tajemnicą, że, że jest pan człowiekiem lewicy i kiedy, kiedy powstał ten projekt Zjednoczona Lewica, powiedział pan wreszcie, czy, czy, czy zaczął się zastanawiać, czy to wkrótce nie pęknie, tak jak No, już były, były różne łączenia i nie, nie, nie do końca to się udawało.
Czy by, było kilka podejść, to prawda, dwa czy trzy podejścia. I czegoś zawsze się jakoś nie udawało, to jest pokazanie, że dotychczasowi liderzy, no, którzy mieli swoje prawo do oczekiwania swojej pozycji, pozycji partii, zgodnie usunęli się do linii drugiej i mamy uzgodnionego tego lidera Zjednoczonej Lewicy. Nawet tu, w Gorzowie, pani Nowacka stwierdziła, w parlamencie będzie, czy w Sejmie, czy w Senacie, będzie to jeden klub Zjednoczonej Lewicy. Tam nie będzie rozbicia się na kilka grup natychmiast według przynależności partyjnej. Mamy jeden wspólny program z różnymi akcentami. Tak, to prawda, ale to zróżnicowanie pod warunkiem, że jest ten wspólny kierunek, jest słuszny. Wspólny kierunek jest uzgodniony. To jest po pierwsze zajmować się tym, czym zajmują się ludzie w swoich domach. Żyć problemami ludzi i rozwiązywać problemy ludzi. Obywateli, tak jak potrzebują, czyli kwestia naszej kondycji gospodarczej, dochodów w rodzinach, godnego życia, nazwałbym to tak, radosnego dzieciństwa, statecznego wieku dojrzałego i pogodnej starości. W sumie razem to jest godne życie. Czy ludzie chcą za dużo? Mają ludzie prawo mieć mieszkanie? Mają. Państwo jest od tego, żeby to mieszkanie zapewnić, żeby zapewnić pracę z przyzwoitymi dochodami, emeryturę, żeby zapewnić szkołę, w cały system szkolnictwa, żeby zapewnić godną pracę. I pamiętajmy, tam gdzie jest więcej państwa, tam jest szybszy, lepszy rozwój i kontrolowana, świadomie kształtowana struktura gospodarki. Im mniej państwa, tym gorsza sytuacja w, w kraju, w którym mówimy. Nasza, nas czeka bardzo duży wysiłek do restrukturyzacji gospodarki. Zauważmy, dług publiczny radykalnie rośnie. Przez ostatnie dziesięć lat my otrzymaliśmy dziewięćdziesiąt miliardów euro, to jest trzysta sześćdziesiąt miliardów złotych z Brukseli. My sprzedaliśmy majątków w Polsce. Ja mówię o prywatyzacji, świadomie używam słowa sprzedaliśmy, za około sto miliardów. I mamy przyrost długu publicznego o siedemset miliardów złotych. Czyli po trzydzieści tysięcy złotych co najmniej na każdego obywatela. Rodzina czteroosobowa to jest sto dwadzieścia tysięcy złotych. Czyli przy tych zastrzyku pieniędzy zewnętrznym, sprzedaży, my dalej idziemy w kierunku długu publicznego. Tak się nie da. Rok przyszły, plan na rok dwa tysiące szesnasty budżetowy. Deficyt pięćdziesiąt sześć miliardów złotych.
Gigantyczny deficyt. Czyli my jako Lewica mówimy i ostrzegamy, tak dalej być nie może. Nie możemy tolerować sytuacji, że młodzi ludzie traktują jako szanse życiowe wyjechanie za granicę. A kto tu będzie pracował? Kto będzie ten piękny kraj budował dalej? Czyli dalej tak w tym kierunku nie możemy pójść. I jeżeli teraz jedna partia prawicowa, druga partia prawicowa, czyli Prawo i Sprawiedliwość i Platforma, sprzeczają się o różne rzeczy, a czy słyszał pan kiedyś tego typu rozmowę? Popatrzmy, dokąd zmierza cała gospodarka. No nie było, tylko czy damy pięćset złotych, czy tysiąc pięćset. Wszyscy mówią, jak damy.
Dobrze.
A my chcemy pokazać, że my jesteśmy w stanie wygospodarować.
To, to czy, czy program Zjednoczonej Lewicy przypadnie Polakom do... To, to już wkrótce się dowiemy, tak jak wspomniałem, dwudziestego piątego, tak, tak, pana przeczucie, jaki, jak, jaki może być wynik i ogólnie, jeżeli chodzi o parlament, bo, bo, bo sondaże są no bardzo, sytuacja dynamiczna, jak to się ładnie mówi.
No tak, za parę dni. Sondażownie się mylą.
Mylą się na razie, nawet do siedmiu komitetów ma szansę wejść do parlamentu. Jaki wynik dla Zjednoczonej Lewicy byłby wynikiem pokazującym, że coś drgnęło, no bo do, do tej pory Lewica, powiedzmy sobie tak, troch, trochę dreptała w miejscu.
Czy tak realistycznie spodziewałbym się sześćdziesiąt mandatów w Sejmie, co dawałoby takiego partnera o dużej wartości koalicyjnej ewentualnie, lub wystarczająco dużą liczbę głosów, żeby rządzący liczyli się i żeby te propozycje, postulaty, wnioski mogły być z odpowiednią siłą debatowane w nowym parlamencie.
A parlament z, z dużą ilością partii, czy, czy raczej będzie niewiele?
Spodziewam się, że to będzie cztery partie chyba.
Cztery.
No może pięć w porywach, ale tak, tak sądzę.
No zobaczymy, jak będzie. Jak już wspomniałem, to już, to już za chwilę zachęcamy, żeby pójść do wyborów. Oczywiście dwudziestego piątego, niedziela. Warto zagłosować, w, w zależności od tego, jak, jak kto, kto za kim jest, według swoich preferencji. No i bo decydujemy tak o, o, naszym, o naszej przyszłości.
Tak koniecznie, koniecznie pójdźmy, nie, nie idąc też głosujemy. Mamy listę numer sześć, mamy dobrego kandydata na senatora, prezydenta Tadeusza Jędrzejczaka, także zapraszam.
Przypomnę tylko, że gościem pana Bogusława Liberadzkiego, posła do Parlamentu Europejskiego.